Dzień z życia 24-latki we Wrocławiu.
Dziś
Dziś wydarzyło się coś tak niesamowitego.
i myślę,
I to nie tylko dla mnie. Myślę, że dla was i dla całej Polski również. Od samego rana byłam w szoku, jak mało osób było zainteresowanych tematem.
i ja i k o
Ja jako nastolatka, i to taka naprawdę późna nastolatka, ogromnie marzyłam o zostaniu astronautką. Ale to nie było takie błahe gadanie.
kom zawsze
Zawsze w pokoju miałam mnóstwo rzeczy związanych z kosmosem. Co urodziny dostawałam od znajomych jakieś prezenty związane z kosmosem.
co
Nawet składając papiery na stwierdziłam, że złożę na lotnictwo i kosmonautykę.
nam studia k
Oczywiście podeszłam do tematu bardziej realistycznie i nie zdecydowałam się na ten kierunek.
nie ale
Ale możecie zobaczyć, jak bardzo mocno to we mnie siedziało.
dla
Dlatego ja naprawdę intensywnie śledziłam losy Sławosza Uznańskiego, czyli naszego drugiego Polaka w kosmosie.
czyli
Byłam na bieżąco ze wszystkimi przełożeniami.
się mi
Bałam się, że w końcu się to nie wydarzy, ale udało się.
się
Akurat wtedy, jak był start, byliśmy poza domem. Ale ja i tak wszystko musiałam oglądać na żywo.
ale
W ogóle to jest niesamowite, że gdyby opóźnienie było choć dwusekundowe, by nie mogli lecieć.
wo że to już naprawdę
Naprawdę w tej dziedzinie trzeba mieć wszystko dopięte na ostatni guzik. Nie to, co mój makijaż tutaj.
guzik widać, się naprawdę a plamie no nie
Widać, że malowałam się, patrząc na rakietę, a nie w lusterko. Naprawdę ja nigdy tak nie wychodzę. Dzisiaj miałam plamę na akurat jak mieliśmy rano dwa ważne spotkania. No nic, ten lot w kosmos był dla mnie mega ważny.
musieliśmy
Musieliśmy jeszcze szybko skoczyć do biura, w którym wczoraj zakończyliśmy pracę.
bo
Zostawiliśmy wczoraj pudełeczko z pomidorami.
i akurat
Akurat była tam atrakcja polegająca na tym, że musieliście zblendować sok siłą własnych nóg.
Kamil i
Oczywiście podjął się tego wyzwania. Dzięki temu mieliśmy dwa pyszne, zdrowe soczki. W drodze powrotnej skoczyłam jeszcze odebrać moje stare oprawki z reklamacji.
w
I w ten oto sposób mogliśmy ruszać w drogę już do moich rodziców.
i
To oznacza, że jesteśmy coraz bliżej naszych wakacji.
a tu si a
Naprawdę nie mogę się doczekać tej Chorwacji. Będziemy jechać samochodem, więc to będzie długa droga.
więc
Koniecznie zostawcie plusika, żeby nie przegapić tego. Jak dojechaliśmy, jeszcze dopinałam na ostatni guzik prezent na dzień taty.
jego
W czacie GPT wygenerowałam portret rodzinny, na którym jestem ja z rodzicami, naszą Bellą, moją świętej pamięci babcią, która odeszła, jak miałam 13 lat.
w ty ny i która więc
Oczywiście nie jesteśmy w stanie zrobić sobie takiego zdjęcia.
więc
Wiedziałam, że tacie na pewno się coś takiego spodoba. Mnie samą wzruszało, jak to przygotowywałam.
mnie po drodze a
Po drodze jeszcze kupiliśmy sobie kebaby na obiad. Kamil testował nową bieżnię mojego taty.
ny super
Naprawdę wyglądała super. Następnie zabraliśmy się za przygotowywanie auta pod bagażnik, który jechaliśmy z tatą wynająć.
ta nająć
Naprawdę najbliższe dni to będzie pełen chaos.
jak wracaliśmy
Wracaliśmy już z bagażnikiem, to trzeba było odebrać mnóstwo paczek. Nie mówcie, że u was tak nie wyglądają przygotowania do wyjazdu.
nie
Paczka za paczką, paczka za paczką.
nie
Niektóre były naprawdę bardzo ciężkie.
oczywiście którą
Oczywiście nie można też zaniedbywać Belluni, którą trzeba było się dużo wybawić, bo kochana będzie bardzo za nami tęskniła.
sporą
Sporą część wieczoru spędziliśmy rzeczywiście na podwórku.
paku pił ki
Patrzcie, jaki kapelusz mój tata sobie kupił. Wygląda jak jakiś wędkarski. Trenowaliśmy też latanie dronem przed Chorwacją. A ja wieczorkiem jeszcze testowałam bieżnię.
a ja nie.
Jeśli vlog wam się podobał, to zostawcie serduszko, a tymczasem trzymajcie się i buziaczki.